Artur jeszcze raz musi sprawdzić, gdzie są czujki. Musisz tam na samym dole położyć chyba. Bo tam są czujki, wiesz, fotokomórka. I wtedy to zadziała. A my tu czekamy na się nasz skład wstawi. Właśnie nie wiemy, skąd on ma wjechać. Jestem, czy tu go zostawili, czy wysłali go do Zgorzelca.
Zgorza. A może
A, chcieliśmy nagrać skład do Zittau, jak szliśmy z tymi kebabami,
Z kebaba
ale nam uciekł.
Jakbym był głodny i by leżało na stole, to bym zjadł.
Tak, jakbym był głodny, jakby leżało na stole, to bym zjadł.
Wjeżdża pociąg osobowy ze stacji Görlitz do stacji Zielona Góra Główna. SA 134021. Przejazd techniczny. On tu zaczyna bieg. Tak wygląda nasza trasa. Görlitz, Zgorzelec, Zgorzelec, Miasto Jędrzychowice, Lasów, Pieńsk, Węgliniec. 6 minut na przesiadkę w Węglińcu. Ostatni rzut oka, ładny napis. Po sezonie jedziemy do Węglińca.
I odjeżdżamy z Görlitz. Artur nagrywa z drugiej strony, czyli z lewej w kierunku jazdy, ja z prawej. O, tutaj. O, jaki fajny zegar. Tutaj o, teraz go widzicie. O. I a, tu jakieś krzaki. O, i tu można zobaczyć z drugiej strony ten wiadukt. Piękne widoki. Zobaczcie, jakie kolory. Nie wiem, czy to będzie tak fajnie widać, kurczę, bo pod słońce jesteśmy. Artur nagrywa z drugiej strony. No jak się nie uda, to nie usłyszycie takich dźwięków. I tu już jesteśmy w Zgorzelcu. Widziałeś tu ogródki tutaj? Radość. Fajna sprawa. O, i wjeżdżamy do Zgorzelca.
A tamta linia gdzie dalej idzie?
No to tam chyba właśnie idzie na ten Lubań i na ten Świeradów tam.
Aha. No i wjeżdżamy do Węglińca. No to teraz na Elfa. Szybka akcja.
Nie, to ona nie musi być wolna.
No, to biegnij potem. Ło. A biegnij. Biegniemy, biegniemy. Zobaczcie, jaki kawał drogi. Ale z drugiej strony zobaczcie. Tam stoi Vectron. Fajny, fajny budynek. I biegniemy.
Numer niższy.
Tak jest. Zaraz się przekonamy, ile jest osób. A, nie wygląda źle. Nie wygląda źle. Tu, Artur, chodź tu, nie? Gdzie chcesz? On chce tam, to chodź. Tam chcesz?
No dobra, tu.
No, to wsiadamy.
Mówiłem.
A, to się udało. Kulturka.
Odjeżdżamy ze stacji Węglin.
Dzień dobry. Artur, musisz dać mi. Stoi tam coś?
Tak, bo stoi
Co tam stoi?
ten Vectron.
Aha. O! Stoi tam. I tak na. Odezwać się tam.
I tu jakieś talboty stoją. Bo o, ET22 1133.
No, jesteśmy we Wrocławiu, tutaj skład do Szklarskiej. A tutaj stoi Pomorzanin, no, znowu parę minut po odjeździe i cisza.
Ale chyba się złośliwie nie wywołują, bo to jest 6500.
I nikt nic nie mówi, więc nie wiemy, czekamy. Bo skład długi, chcemy nagrać. No to już wiemy, co się stało.
Czy wiesz, czemu się pyta?
Nie wyrobili się z dokumentami
Wiesz, czemu się pyta?
i do 5 minut ma odjechać.
Ale wiesz, czemu się pyta? Bo będzie ostre wyczucie.
No i już po otrzymaniu dokumentów dla... O, i już widzimy tam sygnał świetny do odjazdu. Odjeżdża. Zobaczymy, ile wagonów. O! Ale zawiało gorącym powietrzem. Drugi, trzeci, czwarty, piąty, o, szósty wars w środku, siódmy, ósma jedynka, proszę. Dziewiąty, 10.,
12.
11 i 12. No, 12 wagonów, nieźle.
O jeden się pomyliłem.
13 mówię.
Z Jeleniej Góry te. No. A tu stoneczka. Tak, turbostonka? Stonka, co to jest? Co to jest?
Tu wiedzie Śnieżka zaraz.
Aha, no. A my co robimy teraz? Idziemy po kawę?
Ale powiem ci o to. Nie, bo teraz wjeżdża Orześnik. Śnieżka wjeżdża.
Aha, dobra. No i bardzo mi się podoba ten napis Wrocław Główny. Pięknie to wygląda. W Bytomiu niestety niebieski nie podoba mi się. Według mnie skichany jest ten napis. Mogli to zrobić ładniejszy, większy. Tu proszę, zobaczcie. Fajnie to się prezentuje. Tu na prośbę Jacka Święta Katarzyna, 25 jest święto kolejarza, więc pamiętajmy.
25 listopad, nie?
25 listopad, oczywiście. Tak, bo teraz mamy październik. Przecież nie wiadomo, kiedy ten film zmontuję. <laughs> Ale tak.
Pewno nie w październiku.
25 listopad, święto kolejarza, więc patronka kolejarzy święta Katarzyna. Także pamiętajmy.
To był też fajna ta Katarzyna tam jest na ale
Mały kolejarz, duży kolejarz. <laughs> I tata. I wjeżdża Śnieżka Intercity do Warszawy Wschodniej. Niestety nie 200, tylko EU 160 018. O, pełna. Skład oczywiście ze Szklarskiej Poręby. No, troszkę liczyliśmy na 200, ale niestety nie udało się. Nie ma 200. Jest tylko 160.
A gdybyście jak wy musieli pojechać, to musiałem.
Nigdzie. Ani na Pomorzaninie, ani na Śnieżce.
ten moment kiedyś nastąpi, Artur, wiesz, ten moment kiedyś nastąpi.
Tak. Także spokojnie.
Pytanie do quizu. Dlaczego Śnieżka nie podciągnęła?
No i tu Artur chciał zobaczyć specjalny pociąg jest, to jest ten z kibicami Miedzi Legnica.
Nie! FC Brzeg!
No i EP 070444 także. Dobra, idziemy do naszego. I wchodzimy po prawej stronie Śnieżka, po lewej nasz. Malczewski mamy wagon 14, czyli musimy iść do przodu. No, jak widzicie, ruch duży. Dwa składy Intercity. Malczewski pełny. No i tutaj też bardzo dużo osób będzie wsiadało pewnie, więc
Jest kawa, jest impreza.
tak, ale mamy kawę
Musimy zobaczyć, jaki lot.
z pewnej sieci, której nie polecamy, bo nam nie zapłacili za reklamę.
Ale gdzie?
No, idziemy zobaczyć jeszcze.
Co mówi? Powyżej 0,40.
Idziemy zobaczyć, co nas ciągnie. Wiemy, że to będzie Gryfin,
To może być powyżej 0,50?
ale raczej nie, bo jest brudny i ma naklejkę. Ten nie będzie, bo ten ma dofinansowanie, Artur. To jest 160.
Właśnie.
Gryfin 160
0,40.
0,40.
No. Także, no, dzisiaj 200 nas nie uraczyło swoją obecnością.
Ale pojedziemy z powrotem.
O.
Pojedziemy przez Stawiska. Nie przez Stawiska, tylko przez...
A, jedziemy na Katowice Ligota. Tak, także fajnie, bo przejedziemy się troszkę inną trasą. No nic, idziemy do przedziału. Jacek już tam na nas czeka. I będziemy sobie jechali do Katowic Ligoty. Idziemy. Przedział 70. Tak, zmiana planów.
Już powiedziałem. Już powiedziałem.
I tak, to ja też powiem. Też poskarżę. Gliwice. Jednak przesiadka na KS do Katowic.
Ja nie mówię.
Mieliśmy jechać do Ligoty, pojedziemy do głównych Katowic i
Chodź, idziemy. A daj, bo muszę sprawdzić, co tu jest.
tyle.
I
Tak. Więc nie dowiemy się, czy zdążylibyśmy na skład z Żywca, bo
się dowiemy się, jakby było opóźnione.
połączenie miało być w ten sposób zorganizowane, że Malczewski przyjeżdża minutę po odjeździe naszej Kaśki.
To jest jak ktoś to wymyślił,
No, więc liczyliśmy, że ze względu na objazd przyjedzie wcześniej do Ligoty.
zamiast
No ale teraz już nie sprawdzimy.
ten postój w Gliwicach zniwelować o 5 minut, to oni go tu trzymają nie wiadomo po co.
A tak to jest, także zobaczymy. Idziemy na Kaśkę do Katowic i w Katowicach poczekamy sobie na następny skład do Żywca.
Odjeżdża pociąg Intercity Malczewski ze stacji Kołobrzeg do stacji Kraków Główny. EU 160 040. Oni ten odcinek Stawiska, oni ten odcinek Gliwice-Kraków jadą na dwóch maszynistów.
To jest tak, że nie wszyscy mają zapoznanie przewodowe.
Piwo wiedzie.
Tak.
Druga Święta Katarzyna, dziś
To ładna na niebiesko.
ładniejsza według mnie.
Urodzona 25 listopada.
Serio? Aha. Dobra. Rozumiem. My idziemy nagrać Wyspiańskiego i biegniemy szybko na naszą Kaśkę później. Przejazd techniczny Lubliniec, Gliwice, Katowice.
Nie zjeżdża do bazy, reszta przez Tarnowską.
Wjeżdża pociąg Intercity Wyspiański ze stacji Przemyśl Główny do stacji Wrocław Główny. EP 09025. Katowice.
No i co, Katowice? Niestety, jak to było? 911? Czy co to było?
941.
941. No niestety pojechał. Także
Tata po prostu zamiast poczekać te 20 minut, być później w Katowicach, to mówi, a nie jedziemy, bo i tak nie pojedzie. Tymczasem on 3 minuty po nas podjeżdża na peron.
mieliśmy jechać do Ligoty.
Tam coś jedzie.
Jedzie 941.
Jakie 941 to zwykłe Karolinka jedzie. Wjeżdża pociąg Intercity Morcinek ze stacji Lublin Główny i Kielce Główne do stacji Gliwice. ED 74001. Myślałem, że podwójny, a pojedynczy. Wjeżdża pociąg Intercity Telka Rozewie ze stacji Kraków Główny do stacji Gdynia Główna EP 071023. No i takie rozewie to ja rozumiem, a nie jakieś dwójki.
Kraków Główny, Gdynia Główna to jest. Dobra, ale te wagony wymagają remontu, naprawdę. Wjeżdża pociąg osobowy ze stacji Gliwice do stacji Zawiercie. 27 WEB 005. Odjeżdża pociąg TLK Rozawie ze stacji Kraków Główny do stacji Gdynia Główna. EP 071023.
A na ósmy tor wjeżdża nasz.
A tu się podstawił nasz skład do Zwardonia. Do Żywca.
Idziemy na niego?
Odjeżdża pociąg osobowy ze stacji Katowice do stacji Racibórz. N57 AKM 1572.
O, pełny.
I dołem pojechał, nie pojechał górą.
No i Żywiec, KŚ, Gliwice, Görlitz, Węgliniec, Zgorzelec. Jesteśmy w Żywcu spóźnieni 8 minut, więc mamy 23:23. Stonka dalej stoi. Dobrze, że godzinę dłużej śpimy. Tak, bo to jest ten weekend, kiedy można się godzinę dłużej wyspać. Ta niedziela.
Jeszcze sobota, jeszcze
Jeszcze sobota.
35 minut dłużej sobota.
I
Nie, jeszcze 35 minut sobota.
wszystko byłoby fajne, gdyby nie Gliwice. Mogliśmy tam nie wysiadać. Dobrze.
Tego najlepiej.
Ale my zmykamy do domu, mówimy.
Do widzenia, do zobaczenia i do usłyszenia.
Hej, cześć.